Nie było nas chwilę w Warszawie, a co za tym idzie, przyjechało kilka paczek, więc otwórzmy je razem. I na pierwszy ogień idzie My Best Farm. Ups. Paczka prezent i w tym wypadku nie wiem, co jest w środku, także zobaczmy, co tam Dagmara przygotowała. Zawsze wie, czego potrzebuje. Odnowa i regeneracja, poprawa pracy mózgu.
Mamo, obudziło to.
Kolagen i to na odporność, ten olej jest genialny. Paczka z Zary z ubrankami dla Julii od babci, więc to zostawimy na koniec. Teraz uwaga, też coś dla Tak.
To dla mnie?
Też coś dla Julii. I tu mamy, słuchajcie, z Temu schody, które szły bardzo długo.
Wow, wow.
Wam pokażę to tak. To są takie schody do toalety, żeby dziecku było łatwiej siadać. Proszę, zobacz sobie. <laughs> To nie jest kuweta. Trzecie to jest lampa, też z Temu. No i dobra, zróbmy te ubranka. Babcia Julii ma bardzo dobry gust, babcia Lila. Bluzeczka z misiem. Kolejna. Spodenki, zestawik dzianinkowy. No, wy mi powiedzcie, czy to nie jest piękne?
I taki cieplutki.
Tutaj taka sukieneczka, bardziej jesienna, idealna po prostu na przedszkole. Taki zestawik. I jeszcze bluza i spodnie. Takie dzwonowe, dresowe. Cudowne rzeczy. Dziękujemy babciu Lilu jeszcze raz za tą cudowną paczkę z ubrankami. Niedługo pogadamy w temacie tego, dlaczego mnie nie było.
Spójrz. Ten kształt wygląda jak kuweta.
No.